Witajcie. Dzisiaj bierzemy na tapet temat, który, no cóż, potrafi przyprawić o ból głowy niejedną parę młodą. Fotograf na ślub. Wiadomo, planowanie wesela to emocje, ale też budżet. I tu pojawia się pytanie, czy dobry fotograf faktycznie musi kosztować, no, miliony?
Cześć. Dokładnie. A my przyjrzymy się materiałowi Fotograf nie za miliony, żeby sprawdzić, jak to naprawdę wygląda.
Nasz cel na dziś? Zrozumieć, jak znaleźć kogoś, kto zrobi piękne zdjęcia, ale nie zrujnuje nam portfela. Skupimy się trochę na realiach, powiedzmy w Szczecinie i Zachodniopomorskim i jakich pułapek unikać.
No to zacznijmy od tych milionów. Ten mit trzeba obalić od razu. Tekst jasno mówi, że w 2025 roku średnie ceny za całodniowy reportaż w Szczecinie to jest powiedzmy między 3200 a 5000 złotych.
Czyli to nie są jakieś astronomiczne kwoty, chociaż rozstrzał jest.
Tak, a w skali całego województwa zachodniopomorskiego te widełki są jeszcze szersze. Tak, od 3000 do nawet 8000 złotych.
No dobrze, a co wpływa na tę cenę? Bo źródło wspomina o kilku rzeczach. Doświadczenie, wiadomo.
Tak, doświadczenie, sprzęt, jakim fotograf dysponuje, no i zakres usług. Czy w pakiecie są albumy, dodatkowa sesja, jak długo fotograf jest z parą, to wszystko ma znaczenie.
Ale jest też, wydaje mi się, ważne ostrzeżenie, że drożej nie zawsze znaczy lepiej, ale bardzo tanio.
O, to jest kluczowe. Autorzy materiału wręcz alarmują. Oferty poniżej, powiedzmy, 2,5 tysiąca, a nawet 3000 złotych, to często jest, strefa podwyższonego ryzyka.
Ryzyka, to znaczy.
Znaczy, że za taką ceną często kryją się amatorzy, a to może oznaczać naprawdę poważne problemy. Sprzęt. Podstawowy, czasem wręcz zdjęcia robione, telefonem komórkowym.
Serio, telefonem?
Takie przypadki się zdarzają, niestety. Dalej. Brak doświadczenia w łapaniu tych ulotnych momentów, tych emocji. Do tego dochodzi brak ubezpieczenia, brak backupu zdjęć.
Czyli można stracić wszystko.
Dokładnie. W artykule jest nawet cytat pary, która się skusiła na niską cenę i skończyło się, no cóż, rozczarowaniem i rozmytymi zdjęciami. Albo jeszcze gorzej, utratą zaliczki i brakiem jakichkolwiek zdjęć.
Brzmi jak koszmar. Dobrze, to jak w takim razie mądrze wybrać? Jak nie wpaść w taką pułapkę? Pierwszy krok według materiału to analiza portfolio, ale taka dogłębna,
Tak, i to jest super ważne. Nie chodzi o te 5 najlepszych zdjęć na stronie czy Instagramie. Trzeba prosić o wgląd w całe reportaże. Z kilku różnych ślubów najlepiej.
żeby zobaczyć, czy fotograf trzyma poziom przez cały dzień.
Dokładnie. Czy potrafi opowiedzieć historię? Czy łapie prawdziwe emocje, a nie tylko ustawione pozy? Czy jest spójność w kolorach, ostrości? Czy to są autentyczne zdjęcia, czy tylko, wiesz, nałożone modne filtry?
Okej, portfolio sprawdzone, co dalej? Porównanie ofert, ale mówisz nie tylko ceny.
Nie tylko ceny, broń Boże. Trzeba dopytać o szczegóły. Ile godzin fotograf będzie z nami? Od przygotowań aż po oczepiny. Czy sesja plenerowa jest w cenie, czy to dodatkowy koszt?
A edycja zdjęć?
No właśnie. Ile zdjęć będzie poddanych obróbce? Czy wszystkie, czy tylko wybrane? Czy dostaniemy albumy? Jakie? Cyfrowe, drukowane. Tekst sugeruje, że taki solidny pakiet, obejmujący cały dzień i plener, często zaczyna się od około 4000 zł. I najważniejsze, żeby wszystko było jasno w umowie.
To logiczne, ale jest jeszcze jeden element, który mnie zaciekawił w tym artykule. Nacisk na samą osobę fotografa. Podobno chemia jest kluczowa. Naprawdę aż tak?
Wiesz co, wydaje się, że tak. Pomyśl sobie, ta osoba towarzyszy parze w bardzo intymnych, często nerwowych momentach przez cały dzień.
Mhm, jest bardzo blisko.
No właśnie. Dlatego ważne jest, jak się przy niej czujemy. Czy jest dyskretna? Czy potrafi rozładować napięcie, czy może sama jest źródłem stresu? Artykuł mówi wręcz o fotografii jako o takim przyjacielu na ten dzień. Kimś, kto słucha, doradza, ale też potrafi się wtopić w tło i łapać te spontaniczne chwile.
Rozumiem, to ma duży sens. Dobra, kolejny punkt. Referencje i opinie. Gdzie ich szukać?
Standardowo fora ślubna, grupy na Facebooku, opinie w Google, na profilu fotografa. Warto poszukać.
A na co uważać?
Na brak opinii. To może być sygnał, że fotograf dopiero zaczyna, ma małe doświadczenie. W tekście przytoczono fajną opinię. Dzięki tobie nasze zdjęcia to nie pozowane kadry, a żywa pamiątka. I o to chyba chodzi.
Jasne. I ostatnia rada szczególnie dla par z naszego regionu, Szczecin, Zachodniopomorskie, myślenie lokalnie.
Tak, to też ważne. Po pierwsze, oszczędność na kosztach dojazdu fotografa, a po drugie, co chyba nawet ważniejsze, lokalny fotograf zna teren.
Wie, gdzie są fajne miejscówki na plener.
Dokładnie. Może znać jakieś perełki, o których para by nie pomyślała. Nie tylko oklepane wały Chrobrego, ale może jakiś cichy park, urokliwy zakątek miasta albo piękny klif nad morzem. To daje unikalne zdjęcia bez dodatkowego stresu logistycznego.
Czyli podsumowując te wszystkie wskazówki, nie chodzi o to, żeby znaleźć najtaniej, ale żeby znaleźć najlepszą wartość. Jakość, profesjonalizm w rozsądnej cenie.
Właśnie. Trzeba unikać tego ryzyka związanego z amatorami, bo zdjęcia to jednak pamiątka na całe życie. Muszą być autentyczne, profesjonalne. Wartość tych wspomnień jest bezcenna.
Zatem znalezienie dobrego fotografa ślubnego, który nie zrujnuje budżetu, jest absolutnie możliwe. Wymaga po prostu trochę świadomej wysiłku.
Analizy, porównania, rozmowy.
Dokładnie. Świadomego podejścia. A na koniec może taka myśl do zastanowienia, która też wybrzmiewa z tego materiału. Zastanówmy się, na ile na nasze wspomnienie tego dnia wpływa nie tylko efekt końcowy, czyli zdjęcia, ale samo doświadczenie współpracy z fotografem.
Mhm, ta atmosfera, którą on tworzy w tym dniu.
Tak. Czy to nie jest też część tej pamiątki? Może warto i to wziąć pod uwagę przy ostatecznym wyborze.